Arciszewskiego. Następny przystanek. Arciszewskiego. Bałtycka. Następny przystanek. Bałtycka. Bogucin Bałtycka. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Bogucin Bałtycka. Przystanek na żądanie. Bogucin Pętla, Zwiry, Kościół. Bolechowo Osiedle, fabryka autobusów. Przystanek na żądanie. Chludowo, szkoła. Koniec trasy. Kiekrz, Zielona. Złotkowo, Sobocka. Przystanek na żądanie. Dąbrowa, Szkolna. Przystanek na żądanie. Zakrzewo, Zacisze. Przystanek na żądanie. Wierzonka, jednostka wojskowa. Przystanek na żądanie. Karłowice, Dwór. Przystanek na żądanie. Admiralska. Przystanek na żądanie. Miękowo, Kolejowa. Przystanek na żądanie. Krzesiny, Szkoła. Rokietnica, stacja. Krzyżkowo, Pętla. Rostworowo, Jodłowa. Przystanek na żądanie. Komorniki, Zakładowa Wirenka. Następny przystanek. Bogucin Pętla. Zmian Mrowino, Gniewka. Przystanek na żądanie. Rosnowo. Przystanek na żądanie. Żydowo, Pętla. Przystanek na żądanie. Turystyczna. Przystanek na żądanie. Rynek Wildecki. Czapury, Szkoła. Radojewo dwa. Przystanek na żądanie. Przybroda, Kolejowa. Przystanek na żądanie. Sielska. Opłotki. Przystanek na żądanie. Luboń, Factory Outlet. Przystanek na żądanie. Głuchowo, Morelowa. Przystanek na żądanie. Szwajcarska. Rondo Starołęka. Rokietnica, Mickiewicza. Przystanek na żądanie. Konarzewo, Dopiewska. Przystanek na żądanie. Ławica. Owcze. Przystanek na żądanie. Osiedle Piastowskie. Rokietnica, Golęcińska. Przystanek na żądanie. Ostatnia. Kicin, Szkoła. Zielątkowo, O S B. Żerniki, Wieś. Suchy Las, Szkoła. Osiedle Rzeczypospolitej. Komorniki, Centrum. Dąbrówka, Kasztanowa. Plewiska, Szkolna. Przystanek na żądanie. Mielno, Lisia. Przystanek na żądanie. Tuczno, Pętla. Koniec trasy. Potasze, Jodłowa. Suchy Las, Strażacka. Dębogóra, Dąbrówki. Koniec trasy. Luboń, Unijna.
Starzyny, Rynkowa. Koniec trasy. Łęczyca, Dworcowa. Przystanek na żądanie. Brzask. Następny przystanek. Brzask. Częstochowska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Częstochowska. Przystanek na żądanie. Gdyńska jeden. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska jeden. Przystanek na żądanie. Gdyńska dwa. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska dwa. Przystanek na żądanie. Gdyńska, Karolin. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska, Karolin. Przystanek na żądanie. Gdyńska, Karolin. Następny przystanek. Gdyńska, Karolin. Gdyńska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska. Przystanek na żądanie. Główna. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Główna. Przystanek na żądanie. Główna. Następny przystanek. Główna. Gnieźnieńska, cmentarz. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gnieźnieńska, cmentarz. Przystanek na żądanie. Gnieźnieńska, cmentarz. Następny przystanek. Gnieźnieńska, cmentarz. Gnieźnieńska jeden. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gnieźnieńska jeden. Przystanek na żądanie. Gnieźnieńska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gnieźnieńska. Przystanek na żądanie. Górczyn. Koniec trasy. Następny przystanek. Górczyn. Koniec trasy. Grochowska. Następny przystanek. Grochowska. Janikowo. Koniec trasy. Następny przystanek. Janikowo. Koniec trasy. Janikowska. Przystanek na żądanie. Janikowska. Koniec trasy. Następny przystanek. Janikowska. Przystanek na żądanie. Kicin, Jonschera. Następny przystanek. Kicin, Jonschera. Kicin, szkoła. Następny przystanek. Kicin, szkoła.
Kicin. Koniec trasy. Następny przystanek. Kicin. Koniec trasy. Kordeckiego. Następny przystanek. Kordeckiego. Koronkarska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Koronkarska. Przystanek na żądanie. Koronkarska. Następny przystanek. Koronkarska. Kozie Głowy, Działki. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Kozie Głowy, Działki. Przystanek na żądanie. Kozie Głowy, Krótka. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Kozie Głowy, Krótka. Przystanek na żądanie. Kozie Głowy, Krótka. Następny przystanek. Kozie Głowy, Krótka. Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Przystanek na żądanie. Zmi Krzesinki. Pracownicze Ogródki Działkowe Ławica. Kamionki, Szkoła. Jaryszki, Działki. Bolechowo Osiedle, Szkoła. Malwowa. Napachanie, Park. Babki, Babicka. Mrowino, Szkoła. Owińska, Parkowa. Korfantego. Skórzewo, Gimnazjum. Biedrusko, Jednostka Wojskowa. Szlachecin. Sobota, Pozbruk. Suchy Las, Działki. Komorniki, Księdza Malinowskiego. Suchy Las, Borówkowa. Lisówki, D P S. Luboń, Żabikowo. Daszewice, Piotrowska. Junikowo, Stacja. Bolechówko, Kręta. Promnice, Północna, następny przystanek. Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Przystanek na żądanie. Zmiana strefy taryfowej Puszkina. Podolany. Busmańska. Żeromskiego. Szarotkowa. Radomska. Osiedle Orła Białego. Pitoras pozdrawia. Bukowska. Rondo Jana Nowaka Jeziorańskiego. Inea Stadion. Auzy. Palmiarnia. Instytut Mechanizacji Rolnictwa. Literacka. Sliwma też pozdrawia. Serafitek. Hartowo. Goppela. Arciszewskiego. Kosowska. Plac Wielkopolski. Hezjoda. Kerszera. Dęblińska. Grochowe Łąki. Osiedle Czterdziestolecia P R L. Smolna. Estońska. Aragokeła. Ogrody.
Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Zmia Wiry, Kościół. Bolechowo Osiedle, Fabryka Autobusów, Port Lotniczy Ławica, Ławica Airport, Chludowo, Szkoła. Kiekrz, Zielona. Złotkowo, Sobocka. Uwaga! Drzwi zamykają się. Dąbrowa, Szkolna. Zakrzewo, Zacisze. Wierzonka, Jednostka Wojskowa. Karłowice, Dwór. Admiralska. Miękowo, Kolejowa. Krzesiny, Szkoła. Rokietnica, Stacja. Krzyżkowo, Pętla. Rostworowo, Jodłowa. Komorniki, Zakładowa Wirenka. Krzesinki. Pracownicze Ogródki Działkowe Ławica. Kamionki, Szkoła. Jaryszki, Działki. Bolechowo Osiedle, Szkoła. Następny przystanek. Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Zmian Szpital M S W. Most Dworcowe. Miłostowo. Urząd Wojewódzki. Franowo. Koniec trasy. Szpital Rehabilitacyjny. Przystanek na żądanie. Kontrola biletów. Marlewo. Starołęka. Centrum Handlowe M jeden. Traugutta. Mirosława Nadera. Budziszyńska. Puszkina. Wspólna. Światopełka. Kampusu A M Morasko. A W F. Krauthofera. Katedra. Strugarka. Prosimy przygotować bilety do kontroli. Szamarzewskiego. Przystanek na żądanie. Krzesiny, Szkoła. Junikowo. Kinopolis. Węgorka. Bergera. Górczyn. Koniec trasy. Kozie Głowy, Taczaka jeden. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Kozie Głowy, Taczaka jeden. Przystanek na żądanie. Kozie Głowy, Taczaka dwa. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Kozie Głowy, Taczaka dwa. Przystanek na żądanie. Kozie Głowy. Zakłady drobiarskie. Koniec trasy. Kozie Głowy, Zakłady drobiarskie. Koniec trasy. Następny przystanek. Kozie Głowy, Zakłady drobiarskie. Koniec trasy. Marcelińska. Następny przystanek. Marcelińska. Niestachowska. Następny przystanek. Niestachowska. Ogrody. Następny przystanek. Ogrody.
Osiedle Kosmonautów. Następny przystanek. Osiedle Kosmonautów. Osiedle pod Lipami. Następny przystanek. Osiedle pod Lipami. Osiedle Przyjaźni. Następny przystanek. Osiedle Przyjaźni. Osiedle Słowiańskie. Następny przystanek. Osiedle Słowiańskie. Osiedle Wichrowe Wzgórze. Koniec trasy. Następny przystanek. Osiedle Wichrowe Wzgórze. Koniec trasy. Osiedle Kosmonautów. Następny przystanek. Osiedle Kosmonautów. Osiedle pod Lipami. Następny przystanek. Osiedle pod Lipami. Osiedle Przyjaźni. Następny przystanek. Osiedle Przyjaźni. Osiedle Słowiańskie. Następny przystanek. Osiedle Słowiańskie. Osiedle Wichrowe Wzgórze. Koniec trasy. Następny przystanek. Osiedle Wichrowe Wzgórze. Koniec trasy. Ozimina. Następny przystanek. Ozimina. Palacze. Następny przystanek. Palacze. Promienista. Następny przystanek. Promienista. Prząśniczki. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Prząśniczki. Przystanek na żądanie. Rondo Solidarności. Następny przystanek. Rondo Solidarności. Rondo, Śródka. Koniec trasy. Następny przystanek. Rondo, Śródka. Koniec trasy. Rondo, Śródka. Rondo, Śródka. Koniec trasy. Następny przystanek. Rondo, Śródka. Rynek Wschodni. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Rynek Wschodni. Przystanek na żądanie. Rynek Wschodni. Następny przystanek. Rynek Wschodni. Śląska. Następny przystanek. Śląska. Słowiańska. Następny przystanek. Słowiańska. Sochaczewska. Następny przystanek. Sochaczewska. Studzienna. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Studzienna. Przystanek na żądanie. Szpitalna. Następny przystanek. Szpitalna. Uniwersytet Przyrodniczy. Następny przystanek. Uniwersytet Przyrodniczy.
Urwista. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Urwista. Przystanek na żądanie. Wojska Polskiego. Następny przystanek. Wojska Polskiego. Zawady. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Zawady. Przystanek na żądanie. Żeromskiego.